piętnaście. dziesięć.
I jak zgaśnie, zielone się nie zaświeca, nie?
Zaświeca się. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, go.
Tak?
cztery plus lewy. I pięćdziesiąt, pięć lewy. Przechodzi w trzy minus prawy. I trzydzieści sześć prawy. sześć prawy, czterdzieści trzy plus lewy, wyryb szczyt. trzy plus lewy, wyryb szczyt. czterdzieści pięć minus prawy. Dobrze. Przechodzi w pięć lewy, dobra. czterdzieści trzy minus prawej w dół. trzy minus, oj, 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 trzy minus prawy w dół. W cztery minus lewy. Do pięć minus prawy, siedemdziesiąt, pięć plus lewy, przechodzi w sześć prawy, lewy, prawy. Podłoga. pięć minus lewy, znak hamuj, szykana od lewej. Znak hamuj, szykana od lewej. Okej. pięć lewy, cztery plus prawy, trzymaj lewą. cztery plus prawy, trzymaj lewą. dwadzieścia sześć prawy, czterdzieści sześć prawy i trzydzieści trzy minus prawy. czterdzieści dwa lewy na szuter, dwa lewy na szuter, trzy plus lewy, zaciska, bardzo długi na szczyt, trzymaj prawą i trzydzieści hamuj, trzy minus prawy. trzy hamuj, trzy minus prawy, siedemdziesiąt, pięć plus lewy i osiemdziesiąt, pięć minus prawy na asfalt, przechodzi w sześć prawy, do sześć minus lewy może zahacz i trzydzieści dwa prawy, trzydzieści dwa prawy, siedemdziesiąt w dół, trzy minus lewy pcha, przechodzi w cztery minus prawy zahacz, sto, pięć prawy z hamowaniem i trzydzieści dwa minus lewy na główną, sto pięćdziesiąt, pięć plus prawy zostań, przechodzi w trzy minus lewy długi, do dwa minus prawy, do cztery minus lewy, to jest dwa minus prawy, dobra, do cztery minus lewy, sto dwadzieścia trzy prawy długi zostań, do trzy minus lewy przechodzi w pięć minus lewy, siedemdziesiąt w cztery plus lewy, do cztery plus prawy siodło, ostrożnie na, na siodle, dobra, sto dwadzieścia lewą, pięć minus prawy na szczyt, lotna, mocno shamuj, już, fajnie, okej, dobra, to mamy.